Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu opony używane i ich stan po jakimś tam czasie, jakimś tam przebiegu. Tym razem opony całoroczne prosto z Chin, czyli marka Goodride. Zdjęcia mi przesłał mój stały widz, który całkiem niedawno wysyłał mi swoje Bridgestone'y letnie, które ładnie popękały po pięciu latach, no ale powiedzmy, że były dość leciwe. Tym razem przesłał zdjęcia opon z auta syna. Opony z dwa tysiące dwudziestego pierwszego przejechały cztery sezony, to znaczy dwa letnie, dwa zimowe i wyglądają całkiem, całkiem na oponie brak napisu Made in China. osiemdziesiąt procent to jazda miejska, dwadzieścia procent trasa i syn jeździ spokojnie. No i widz zadaje pytanie, może trzeba iść w stronę Chin. No myślę, że zaraz się pojawi krytyka w komentarzach. No ale popatrzmy na stan, czyli mamy Goodride sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć piętnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden. No i taki stan. I rzeczywiście klocki eleganckie, nic nie pęka, ostre krawędzie. No póki co bardzo ładnie. Tutaj to samo. Zobaczcie, jakie ostre krawędzie klocków. Tutaj troszeczkę może krawędź już zaokrąglona. Pewnie opona z przodu, z przedniej osi. No i tu powiedzmy, że jakieś pęknięcia się pojawiają. A tu dokładny model, czyli Elite Z czterysta jeden. Tu na tym ujęciu również wszystko elegancko. Też widać ostre krawędzie klocków. Pewnie opona z tylnej osi. Dzięki, trzymajcie się. Jeżeli ktoś z Was jeszcze jeździł na tych gumach, no to podzielcie się swoimi doświadczeniami.